No, mamy, zobacz.
A no zobacz tego.
Wszystkiego najlepszego, Paulisia. 100 lat, 100 lat.
No właśnie, z okazji urodzinek. Zobacz, jaki tablecik fajny ci tata kupił.
No dobra, najpierw niech sobie się pobawi starymi zabawkami, bo się stęskniła za nimi.
Pograjcie. Takiego tam. No coś. Ona chce się w przedszkole bawić, bawimy się w przedszkole, nie? Ale wiesz co, czemu tego nie można wyjąć? Tej szuflady.
Czego nie można wziąć?
Może to łóżko się odsunęło lekko, weź przed. Chyba tak, odsunęło się od ściany.
Nic się nie odsunęło.
Nie?
Dobra, bierzemy. Dobra, bierzemy. Bierzemy wszystko. Może wystawię to całe, co?
To do ćwiczeń.
No ćwiczę ciężarek. Zobacz, jakie mięśnie zaraz będę miał.
Tutaj. No.
<laughs> No dobra, bierzemy wszystkie zabaweczki.
Tak, patelnia.
No patrz. Buciory zdejmę.
Tata.
Kinder jajo.
Tata.
No jak to co? Twoja foremka do piasku.
A tata.
Klocek. W kształcie żyrafy.
Tak.
<laughs> No, a pamiętasz skąd to było? No skąd to? Nie. Aha, faktycznie. W jedzeniu, tak? Mieliśmy to. Czy to w kinie dostaliśmy?
Nie.
Z Fokusa było, tak? No popatrz, ty masz lepszą pamięć ode mnie, ja nie pamiętam takich rzeczy. A to? To też było.
Tak, tylko że ja mam w domu to samo.
Tak?
To samo mam.
No. No to też mieliśmy chyba z McDonalda czy gdzieś, nie? Czy nie pamiętam?
A ja w domu też mam skakankę.
Tak? No coś.
To będę znowu jakiś tam. Mamy telefon.
<laughs> Dobra, bierzemy. A warzywa?
Samochód.
Samochód, wszystko będzie nam potrzebne. Poczekaj, ja to na razie przełożę.
Telefon. Połóż na stolik. Połóż na stolik telefon.
Dobrze, już kładę.
Telefon na stolik. Samochód.
A warzywka też będą nam potrzebne?
Samochód na stolik. A baterię trzeba wymienić?
Dobra. No, baterii nie ma. Może pójdziemy kupić baterię do sklepu i uruchomimy samochód, co?
Tak.
Ja mam sam iść?
Tak.
No mogę iść kupić baterię.
Tak, tak.
A Paulisia, a zobacz, co tam jest. Warzywka twoje. Aha!
A co to?
Co? Co, kochanie?
To będzie żabka.
No, to co, robimy sobie obiadek?
To będzie znowu żabka.
No.
Żabka.
Ale to już nie ma miejsca, te wszystkie zabawki.
To.
A nie wiem, a co to jest? To plastelina. Oj, taka stara.
Baran na parapet. Żyrafa też na parapet. To też na parapet. To też na parapet. To mnie się to wyciąga.
Dobra.
To.
Poczekaj, ja już ci wyciągnę. Dobra. Ojej. Ja tego nie mogę wyciągnąć.
Co? Nie możesz wyciągnąć? Poczekaj, wyjmij to z...
Dobra, tak wyciągnę. O. To mamy zestaw wanna.
O. Słonikiem musisz tak.
No.
To nie chcesz noska wytrzeć? Bo ci coś z nosa leci?
No smarka. No, smarka. Gile.
Dobra.
Oj.
Wyrzucić idę.
Poka, poka.
Te szarki nie ma dużej.
No nie. Mamy babcia ma prawdziwą suszarkę.
Wzięłam. Wzięłam. I mała też.
Mhm. <laughs>
<laughs> Bawimy się w fryzjer. Co to pozytywka?
No.
Proszę?
Nakręcimy? Oka. Tu się nakręca, nakręć.
Gdzie?
Nie w tą stronę, w drugą. Nie tak, odwrotnie. W drugą stronę. O. Świąteczna taka kolenda ona gra, wiesz? Tu. Tylko nie wpadnij tam.
Nie spadnij. A to żelazka przecież. Tam żelazko też jest.
O, i nasza korona z Burger Kinga.
A nie pamiętałeś o swoich koleżankach.
No, ma Zuzia, Zuzia.
He, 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 Zuzia.
A jaka nowa lalka? Możesz wyciągnąć?
Co mam wyciągnąć?
Na tą skrzynię na dole.
Całą? No chyba nie ma miejsca, żeby to wyciągnąć.
Wiesz co, ja ci powiem dlaczego, bo są te nogi wstawione do tego łóżka, to teraz babcia będzie po operacji musiała.
Szufelka. Oj, a gorące!
Żelazko. Nie gorące.
I mamy tam.
I jeszcze coś mi.
Lusterko jeszcze.
Nie spadnij tylko, kochanie.
A, twoja tarcza, pamiętasz?
Uważaj, Łukasz, żeby ona nie spadła.
Gdzie ją wzięliśmy? Z wózka gdzie?
No.
Pamiętasz? Gdzie?
Ej, bo spadnie.
Pokusia, widzisz? Pamiętasz wszystko z pokusa.
Pokusa. Wiesz, bo się boję, że ona spadnie.
Pauliśka. To ja trzymam cię, trzymam.
To co, otwieramy ten tablet, czy nie?
Dosiągniesz tamto?
Tak, otwórz go. Oła!
Paulisia, otwieram tablecik.
A dosiągniesz jeszcze tamto?
No. A co mam wyjąć? Rybkę? Czy tam, czy cukierek ten? Mydło.
I wszystko.
Wszystko mam wyjąć. Dobra. Proszę. Ale się spociłem gorąco.